Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam Was na rozkład na temat, co on, ona zamierza wobec Ciebie. Zobaczmy, co karty podpowiedzą. Zastanawiasz się, jaki będzie kolejny krok z jego strony, z jej strony. Chciałabyś wiedzieć, co on myśli, co planuje, co zamierza wobec Ciebie. Zobaczmy, czy karty coś podpowiedzą, czy akurat z Tobą zarezonuje ta energia. Zobaczymy. Zobaczysz, zaraz się przekonasz, co on, ona zamierza wobec Ciebie. Zobaczmy, co nam wyskoczyło. Mhm. Karta y, Wiedunki, czyli arcykapłanki. Mm. Może to być y, karta romansowa, romans w pracy na przykład. Wiedunka często wtedy właśnie się pojawia. Taka miłość w ukryciu. Ale zobaczymy, bo tutaj planetą jest księżyc, tak? A żywiołem woda w tej karcie, więc jest i dużo miłości, i dużo tajemnic. Ogólnie Wiedunka jest kartą półprawd tajemnic, takiego właśnie działania pod osłoną nocy. Zobaczmy, co on zamierza wobec ciebie, co zamierza ona wobec ciebie. Zobaczmy, co zamierza wobec ciebie. Mhm. Jest dziesiątka denarów, karta stabilizacji finansowej. To jest karta dobrej passy, gotowości na to, żeby budować coś trwałego, coś wartościowego, coś, co sprawi, że wzrośnie wasze poczucie bezpieczeństwa. To jest karta ogólnie dobrej passy, ale to jest też karta lojalności. Może tutaj ta karta sugerować, że on planuje wydostać się w końcu z tego mroku półprawd, postawić na jasność sytuacji, tak. I to jest karta inwestowania w relacje, w rodzinę. Czasem pokazuje właśnie dom i bezpieczeństwo domowego ogniska i takie wspólne życie w energii spełnienia z drugą osobą. Ta karta mówi, że on chciałby, żebyście mieli wszystko, a moc pokazuje, że jest gotowy na to, żeby zawalczyć o tą moc. O, tutaj jest olbrzymia siła przyciągania, karta ognia, gotowości do działania. Karta mówi, macie tą moc, może on czuje właśnie, poczuł tą moc do tego, żeby w końcu ym, Właśnie roz-, słońce rozświetliło te mroki waszej relacji, bo w mocy, moc to jest w ogóle karta lwa, tak? I tutaj planetą jest słońce, a tutaj w tej wiedunce widać, że tego słońca wam brakuje, tak? Czyli można by przypuszczać, że te mroki tajemnic i tego ukrycia już nie służą, tak? Teraz chodziłoby o to, żeby jednak zawalczyć o tą miłość. Bo ósemka to jest siła i ona może pokazywać, ta karta mówi, że największą siłą tak naprawdę w życiu jest miłość, tak? Bo to jest tak naprawdę jedyna rzecz, której nie da się kupić. I ta dziesiątka denarów pokazuje, że ta relacja dla niej i dla niego jest bardzo ważna. I zrobi wszystko, żeby ym, wykorzystać tą siłę waszego uczucia i osiągnąć tą dziesiątkę denarów, czyli zbudować ym, taką relację y, długoterminową, partnerską. Ym, Dziesiątka denarów pokazuje sukces, tak? Osiągnięcie sukcesu. A tak naprawdę sukces to jest, y, sukcesem jest y, osiągnięcie tego, czego się chce, tak? Tego, czego się pragnie. Nie można mieć wszystkiego w życiu, tak? Ale można mieć, można zawalczyć o coś, czego się naprawdę pragnie. I taka informacja z tych trzech kart, kochani, tutaj mi się pokazuje. Dla niego ta relacja, czy dla niej ta relacja jest bardzo ważna, może nawet najważniejsza, tak? Jest dla niej w stanie zrobić wszystko, bo rozwój tej relacji to jest dla tej osoby tak naprawdę sukces. I mamy dziewiątkę kielichów. Dziewiątka kielichów to jest właśnie y, mm, uczucie samotności. Dziewiątka to jest samotność. Brakuje tego dziesiątego kielicha do poczucia bycia spełnionym w relacji. I to jest ten moment, kiedy trzeba właśnie podjąć ważne decyzje i dać szansę na rozwój relacji. Król Mieczy, który się odwrócił. Król Mieczy jest kartą osoby, która jest prawa, sprawiedliwa, która jest zdeterminowana i Jest to osoba, która ma ten miecz prawdy i chce go użyć, tak, żeby, żeby odciąć się od tego, co nie służy, a zrobić miejsce na zupełnie nowe możliwości. I może ten król mieczy, ponieważ on się odwrócił, karta może mówić, że to jest czas najwyższy, żeby pokazać prawdziwą y, twarz, y, może prawdziwą y, od, odsłonę waszej relacji, tak? Bo tutaj jest y, energia gotowości na to, żeby y, tym mieczem zawalczyć o, o prawdę. Tutaj już jest moment wkurzenia i ochota na to, żeby zostawić to, co nie służy i wyjść z tego mroku. I dziewiątka denarów, która się odwróciła. No właśnie. Kontra dziesiątka denarów postawiona, tak? W pozycji prostej. Król mieczy może mówić o, bo to jest karta prawnika, tak? I tutaj ten król mieczy odwrócił się, czyli tak jakby ta osoba chciała odciąć się od przeszłości swojej. Od, może tutaj chodzić o to gotowość na to, żeby odciąć się od swojej przeszłości i pokazać prawdziwą twarz. I dziewiątka denarów odwrócona pokazuje, że to jest ten, ten moment, ta gotowość na tą zmianę. Tutaj już nie ma co owijać w bawełnę. Tutaj trzeba nabrać dystansu i zacząć działać w energii mocy, żeby zawalczyć o tą relację, o tą, o to dziesięć denarów, tak? O ten sukces, cokolwiek on dla Was znaczy. Rydwan, czyli właśnie gotowość ruszenia do przodu. Rydwan to jest karta raka. Tutaj mamy kartę lwa, siedem, osiem, czyli taki progres. Rydwan może pokazywać, że mm, wsiadacie wspólnie, tak, do tego rydwanu i ruszacie do przodu. I ta moc to jest wasza siła napędowa. To jest ta energia, która was łączy i która sprawia, że y, chcecie postawić na rozwój tej relacji. A rydwan wróży szybki, szybką akcję, bo w rydwanie czas przyspiesza. I tutaj już dzieje, wszystko się dzieje w szybkim tempie. To jest karta ważnych rozmów. To jest też czasem karta mobilności, jakichś wyjazdów, wspólnego wyjazdu, może przeprowadzki. Ogólnie chodzi o to, żeby ruszyć do przodu, właśnie żeby mm, poczuć tą dynamikę rozwoju związku.
Jedynie rydwan mówi o tym, że te pragnienia wasze muszą być dobrze ukierunkowane, tak, żeby dobrze wylądować, to trzeba dobrze nad tym rydwanem panować. A rydwan to też jest skupianie się na przyszłości. Karta mówi, dobrze rozpoznajcie swoje pragnienia i nie puszczajcie tego rydwanu na żywioł, tak? Tutaj trzeba jednak trochę kontrolować te emocje. Te, te półprawdy i ukrycie relacji już wam nie służy, ale żeby ruszyć do przodu i rzeczywiście poczuć, że relacja się rozwija w dobrym tempie i w odpowiednim kierunku, potrzebujecie tej, tej mocy, tak? Tej siły wewnętrznej, która spowoduje, że rzeczywiście mm, zacznie dziać się to, czego bardzo pragniecie i co, to, co was tutaj doprowadzi do tego momentu, kiedy poczujecie tą stabilizację w waszej relacji. I mamy króla buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. Osoba zdeterminowana, ona czy on ma ten ogień do działania. Król buław się nigdy nie poddaje. To jest energia osoby, która wie, czego chce i potrafi to, o to zawalczyć. Król buław to jest energia zdobywania celów za wszelką cenę. On się nigdy nie poddaje, tak? Lubi też ryzykować, ale to jest karta przywódcy. On wie, jak zaplanować działania, żeby dotrzeć do celu. Potrafi aktywnie kreować swoje życie. Może właśnie czas zainspirować się tą energią i wyjść z tego ukrycia, bo Wiedunka jako pierwsza karta pokazuje, że ta relacja yy, <clears throat> ona, ona potrzebuje zmian, tak? Bo dwójki to są decyzje i tutaj ym, należy tą decyzję w końcu podjąć. Może chodzi tutaj o konfrontację waszych oczekiwań wobec tej relacji, w której jesteście, tak? Często mm, po prostu relacja z drugą osobą jest odbiciem stosunku, jaki masz sam do siebie. Jeżeli sam chcesz żyć w prawdzie i y, na własnych zasadach, to też yy, jesteś szczery wobec drugiej osoby w relacji, tak? Jeżeli masz coś do ukrycia, to wtedy ta relacja też jest w takich energiach półprawd, tajemnic. I pytanie, co jest twoją prawdą, tak? Gdzie ty widzisz tą swoją dziesiątkę denarów? Ta osoba zamierza zawalczyć o <clears throat> wasz związek i wydostać w końcu mm, trochę energii słońca, który, która jest potrzebna do tego, żebyście znowu poczuli tą witalność i to, że ta wasza relacja rozwija się na waszych zasadach. Król denarów, energia dużej odpowiedzialności za to, co się robi. I to jest właśnie ta propozycja, z którą ta osoba do ciebie przyjdzie. Co on zamierza wobec ciebie? Zamierza ci coś tutaj zaproponować konkretnego, co sprawi, że ta dziewiątka denarów stanie na nogi, tak? I z, z dziewiątki denarów, jeżeli przyjmiesz tą propozycję, powstanie dziesięć denarów, czyli poczucie, że wszystko jest na swoim miejscu, że właśnie ta, ta decyzja, ta propozycja może sprawić, że poczujecie, że w końcu um, zaczynacie wspólne życie. W takiej energii właśnie spełnienia, dużego zaufania do siebie nawzajem. Yy, I też yy, odpowiedzialności za te decyzje, które tutaj zapadną. Ta osoba liczy, że przyjmiesz ten denar, otworzysz się na te nowe możliwości i dzięki realizacji i dzięki też tej sile, tak, ale przede wszystkim realizacji tej propozycji, z którą ta osoba do ciebie tutaj wyjdzie, czy to jest on, czy to jest ona, yy, uda wam się właśnie yy, odnaleźć yy, tą stabilizację. I trójka buław, czyli to jest właśnie ten moment, to jest karta brama, przejście w nowe. Tutaj się nie można zatrzymać. To jest ta buława nowych możliwości, która sprawi, że zrobicie krok do przodu. Po trójce buław zazwyczaj jest czwórka buław, a czwórka buław to jest właśnie sukces świętowany w rodzinie. <clears throat> To jest karta ogniska domowego, bliskich sobie osób i takiego poczucia, że właśnie czwórka, czyli bezpieczeństwo. Nareszcie yy, udaje Wam się zbudować tą stabilizację, bo to cały czas ta stabilizacja mi się tutaj przewija, tak? Czwórka buław i ta dziesiątka denarów. Ale tu też chodzi o tą, w czwórce buław chodzi o y, mm, poczucie bezpieczeństwa, ale też tej wzajemności, że oboje tego chcecie, oboje macie właśnie ten cel. Ym, oboje w, w tej dziesiątce denarów y, widzicie swoją przyszłość. A trójka buław to jest właśnie moment, kiedy trzeba podjąć bardzo ważne, ważne decyzje. To jest karta nadziei i wyczekiwanie na to, czy przyjmiesz ten denar, a może ym, to jest to twoje wyczekiwanie, kiedy ta osoba do ciebie przyjdzie, tak? I w końcu ym, wyjdzie z tą propozycją, na którą tutaj czekasz w tej bramie. Bo ta karta pokazuje, że czekasz na coś, co poprawi się w twoim życiu, bo to jest czekanie na lepszy moment i przyciągania do, przyciąganie do swojego życia właśnie tego, czego się bardzo pragnie. Ogólnie trójka buław to zapowiedź pomyślnego yy, zakończenia czegoś, na co bardzo czekasz. W tej wiedunce może właśnie yy, ukryty czy ukryta czekasz na ten moment przejścia w nowe. Bo to jest karta brama i tutaj potrzeba działania, które sprawi, że zacznie się ta wasza relacja rozwijać w kierunku dziesięciu denarów, tak? Czyli tego spełnienia w relacji z drugą osobą. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne, nie musi rezonować z każdym. Jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, zapraszam Was na kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart w formie filmiku, wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.